Filozofia mitologii i objawienia, kontynuacja wątku. W poprzedniej części wskazałem, że mitologia dla Schellinga była kluczowym elementem w zrozumieniu ludzkiej duchowości oraz procesu objawienia. Teraz bardziej szczegółowo omówię, jak Schelling definiował i rozumiał rolę mitologii w kontekście filozofii objawienia. Według Dehnela, Schelling postrzegał mitologię jako coś więcej niż tylko zbiór starożytnych opowieści, była ona narzędziem pozwalającym człowiekowi nawiązać kontakt z boskością, a tym samym zrozumieć naturę rzeczywistości, która wykracza poza racjonalne kategorie. Schelling uważał, że mitologia stanowiła formę zapisu pierwotnych doświadczeń człowieka z boskością, która manifestowała się w formie mitów i opowieści. Mity te nie były zwykłymi nar, lecz sposobem, w jaki ludzkość odczytywała boskie działanie w świecie. Dehnel podkreśla, że dla Schellinga mitologia była formą uprzedjęzyka filozofii, swoistą intuicyjną i symboliczną próbą uchwycenia tego, co niewidzialne i niepojęte dla racjonalnego rozumu. Mitologia, według Schellinga, była wstępnym etapem w rozwoju ludzkiej świadomości, który poprzedzał pojawienie się filozofii racjonalnej. Mitologia stanowiła również podstawę do zrozumienia objawienia, które w filozofii Schellinga było momentem, w którym boskość manifestowała się w historii ludzkości. Objawienie, podobnie jak mitologia, nie było procesem jednoznacznym ani zamkniętym, było dynamicznym wydarzeniem, które rozwijało się wraz z ludzką świadomością i historią. Dla Schellinga objawienie miało nie tylko znaczenie religijne, ale także kosmiczne, stanowiło sposób, w jaki Bóg komunikował się z ludzkością poprzez historię i naturę. Objawienie a historia, schellingowska filozofia czasu. Dehnel zwraca również uwagę na to, jak Schelling postrzegał relacje między objawieniem a historią. W jego późnej filozofii objawienie było ściśle związane z rozwojem historycznym, nie było to jednorazowe wydarzenie, ale proces, który kształtował się wraz z postępem ludzkości. Schelling uważał, że historia była areną, na której Bóg objawiał się w świecie, a rozwój historyczny odzwierciedlał stopniowe ujawnianie się boskości. Dla Schellinga historia była zatem czymś więcej niż tylko zbiorem faktów i wydarzeń, była kluczowym elementem w procesie objawienia boskiej obecności. Dehnel wyjaśnia, że dla Schellinga rozwój historyczny ludzkości stanowił odzwierciedlenie postępującego objawienia boskości. W miarę jak ludzkość rozwijała swoją świadomość, Bóg stawał się coraz bardziej obecny w świecie i w ludzkiej historii. Objawienie było więc procesem dynamicznym, który nie kończył się na żadnym konkretnym momencie historycznym, ale trwał wraz z rozwojem ludzkości. Schelling, jak zauważa Dehnel, postrzegał objawienie jako proces kosmiczny, który obejmował zarówno rozwój ludzkiej świadomości, jak i samego kosmosu. W tym kontekście Schellingowa filozofia czasu była nierozerwalnie związana z objawieniem. Czas, w rozumieniu Schellinga, nie był liniowym, mechanicznym procesem, jak to miało miejsce w klasycznej filozofii, lecz dynamicznym procesem, w którym Bóg manifestował swoją obecność w świecie. Schelling uważał, że czas nie może być oddzielony od historii i objawienia, to w czasie objawienie stawało się realne i widzialne dla ludzkości. Wolność jako centralna kategoria w filozofii Schellinga. Jednym z kluczowych zagadnień w późnej filozofii Schellinga, na które zwraca uwagę Dehnel, była kwestia wolności. Dla Schellinga wolność nie była tylko jednym z elementów rzeczywistości, była jej podstawowym warunkiem. Schelling uważał, że wolność jest fundamentem zarówno ludzkiego istnienia, jak i samej boskości. Bez wolności nie byłoby możliwe stworzenie świata, ani też istnienie samego człowieka.
Schelling postrzegał wolność jako zdolność do wyboru między dobrem a złem, a tym samym jako warunek konieczny dla istnienia moralności. Zło, jak wskazuje Dehnel, nie było dla Schellinga tylko brakiem dobra, jak to było w klasycznej teologii, ale realnym wyborem, który był możliwy tylko dzięki wolności. Wolność dawała człowiekowi możliwość dokonywania moralnych wyborów, ale jednocześnie stwarzała możliwość istnienia zła. Zło było więc nieuniknionym elementem wolności, a jego istnienie było konieczne dla pełni boskiego stworzenia. Dehnel podkreśla, że dla Schellinga wolność nie była tylko cechą człowieka, była również atrybutem samego Boga. Bóg, w rozumieniu Schellinga, nie był zdeterminowany żadnymi zewnętrznymi koniecznościami, lecz działał w sposób wolny. Stworzenie świata było aktem wolności Boga, który w swojej wolności zdecydował się na stworzenie rzeczywistości, w której istnieje zarówno dobro, jak i zło. W tym sensie wolność była podstawowym atrybutem boskości, a stworzenie świata było wyrazem boskiej wolności. Problem zła, odrzucenie manicheizmu. Dehnel szczegółowo omawia również, w jaki sposób Schelling starał się rozwiązać problem zła w świecie. Dla Schellinga zło było nieodłącznym elementem wolności, bez możliwości zła wolność nie miałaby sensu. Schelling odrzucał jednak manichejską wizję świata, w której zło i dobro byłyby równorzędnymi siłami walczącymi o dominację. Dla Schellinga zło nie było równorzędnym przeciwnikiem dobra, lecz czymś, co istniało w ramach stworzonego przez Boga porządku, jako niezbędny element wolności. Dehnel wskazuje, że Schelling starał się pogodzić istnienie zła z boską doskonałością poprzez wprowadzenie rozróżnienia między Bogiem a jego podstawą, Grund. Bóg, w rozumieniu Schellinga, był absolutem, który istniał niezależnie od świata, natomiast zło miało swoje źródło w podstawie istnienia, czyli w naturze stworzenia. Schelling uznawał, że zło jest koniecznym elementem w boskim planie, ponieważ bez zła nie byłoby możliwe istnienie wolności. Zło nie było jednak ostatecznym celem, było to coś, co miało zostać przezwyciężone w procesie objawienia i historii. Człowiek i boskość, relacja między Bogiem a światem. Kolejnym ważnym tematem, na który zwraca uwagę Dehnel, jest relacja między człowiekiem a Bogiem w późnej filozofii Schellinga. Dla Schellinga Bóg nie był tylko transcendentnym bytem, który istniał poza światem, był immanentnie obecny w historii i naturze. Bóg objawiał się w świecie poprzez swoje stworzenie, a ludzkość była zdolna do nawiązania relacji z boskością poprzez objawienie i wolność. Schelling postrzegał człowieka jako istotę stworzoną na obraz i podobieństwo Boga, która posiada zdolność do uczestniczenia w boskim planie stworzenia. Człowiek, jako istota wolna, był odpowiedzialny za swoje wybory moralne, ale jednocześnie był uczestnikiem w procesie objawienia, w którym Bóg manifestował swoją obecność w historii. Dehnel wyjaśnia, że dla Schellinga człowiek nie był tylko biernym odbiorcą boskiego objawienia, był aktywnym uczestnikiem w procesie objawienia, który kształtował się wraz z rozwojem ludzkiej świadomości i historii. Człowiek miał więc szczególne miejsce w boskim planie, był istotą, która mogła odczytywać i interpretować boskie objawienie, a tym samym współuczestniczyć w boskim dziele stworzenia. Schelling postrzegał człowieka jako istotę zdolną do zrozumienia swojej relacji z Bogiem, ale jednocześnie zdolną do wyboru zła, co czyniło go odpowiedzialnym za swoje działania. Podsumowanie, kluczowe idee późnej filozofii Schellinga. Podsumowując, Dehnel wskazuje, że późna filozofia Schellinga, choć często marginalizowana, miała ogromny wpływ na rozwój myśli filozoficznej w XIX i XX wieku. Schelling, poprzez swoją krytykę racjonalistycznych systemów filozoficznych, otworzył nowe ścieżki myślenia, które uwzględniały zarówno elementy irracjonalne, jak i transcendentalne. Jego filozofia wolności, mitologii i objawienia miała kluczowe znaczenie dla takich nurtów jak egzystencjalizm, fenomenologia czy hermeneutyka.
Późna filozofia Schellinga stanowiła próbę stworzenia nowego rodzaju filozofii, która przekraczała granice racjonalizmu i otwierała się na to, co duchowe, religijne i mistyczne. Schelling, jak podkreśla Dehnel, odrzucał zamknięte systemy filozoficzne na rzecz filozofii otwartej, dynamicznej i asystemowej, która była zdolna do uchwycenia pełni rzeczywistości.